Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from Mother's grasp and vanished into the trees.
No ładnie, dziecko uciekło, bo chciało.
Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled Mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. "Come, child, quench your thirst," he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers crafted mist into a beautiful dress. "Come, child, warm yourself," he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy.
Dlatego nigdy nie ufajcie nieznajomym. Ciekawe, czym to dziecko się stanie.
Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. "Come, child, eat your fill." So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as the wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal.
WTF?
"Gifts we gave, but more you took," she snarled. "So more in turn is due." In a blink, the girl was trapped inside a mirror.
Okej, to bajka. Właśnie mi się wydawało, że to jakiś scam.
There. She's asleep.
What is with the creepy story? She's only 6 months old.
No jest creepy, ta historia była mega creepy.
Woman at the store said it was traditional. A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind.
Because she doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember?
There's nothing wrong with my memory.
You're just being paranoid.
It's not... Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious.
Then, go cautiously take your daughter to bed.
To jest ta dziewczyna, która była w siódemce, nie? Tam grubo się działo.
I'll finish dinner.
<laughs> Tam grubo się działo. Co jest, mamy zanieść dziecko? Pierwsze zadanie. No stąd też nie było w porządku. To jest ta, co się z piłą na nas rzucała w siódemce, jeżeli mnie pamięć nie myli.
It's okay, Rose.
Czekajcie, otworzę sobie balkon, bo ciepło strasznie.
Your mother doesn't want to remember it. I can't blame her.
Okej, look.
Did you say something?
Photo mode.
Nothing. I'll put her down.
Wszystko dobrze słychać, jak coś? W sensie gierka jest ok? Czy... Creepy ten dom? <laughs> Oj, zdecydowanie. Dobra. Aha, pause menu, photo mode. I o co chodzi? Aha, i mogę sobie zdjęcie zrobić, tak? Reset kamera. Ale co mi to daje niby? Nie czaję bazy. Dobra, no po prostu close. Osiągnięcie fotografer. Mieliśmy ją położyć do spania chyba. Czy znam tą grę? Nie, ona dzisiaj miała swoją premierę, wiesz? To jest gra z dzisiaj. Mogę sprintować? Jeszcze nie mogę. O, chusteczki takie mokre. Spoko. Coś jest nie tak z tą naszą żonką, nie? Oj, tak, będzie się grubo działo, coś tak wam powiem.
Once things warm up, we can go for a walk.
Okej, ale jeszcze nie idziemy z nim na spacer. Dobra, no nie wiem, mieliśmy go położyć spać. <laughs> No to robimy.
There, there.
Kłeścika.
It's like I said to your mom. That book's too scary for you.
Z dzieckiem na rękach sprintować? No nie wiem, no dziecko jest chyba lekkie, nie? Czy nie? To by chyba przeszło sprintowanie z dzieckiem. Dobra.
Your mama and I love this song so much.
Okej. Możemy sobie trochę tu poeksplorować. Aczkolwiek ciężko się porusza z tym dzieckiem. Dobra, zaraz położymy cię spać. Nie, tu się niestety nie da położyć. Jeszcze raz. Regimen ever since the incydent. No, po prostu bierze jakieś leki ta nasza żonka, po tym co się ostatnio odwaliło, w siódemce dokładnie. Jak nie znacie siódemki, no to nie będę wam spoilerował, ale no przypał był. Ogólnie ta gra jest bezpośrednią kontynuacją, więc
Almost there, honey.
najwyżej polecam sobie nadrobić. Okej, idziemy w dobrą stronę.
No jak się nasłuchał takich historii. Kto ma książki w takim miejscu? Jaki jest sens? Jaki jest sens trzymania książek w takim miejscu? W sensie, może mi to ktoś zdradzić? Bo ja nie wiem. W sensie to jest bez sensu. Nawet z łóżka nie sięgniesz, a żeby sięgnąć z zewnątrz, musisz się schylić. Super to jest bez sensu. Samolot leci na zewnątrz jeszcze. Dobra, kładź się. A nie, to pewnie tam. Mogę piłkę kopnąć? Kopnąłem. <laughs> Myślałem, że się nie będzie dało. Okej, ubrania Rosy na jutro. Czyli nasze dziecko to Rose, tak? Dobrze mi się wydaje?
There you go, sweetheart. Don't you worry.
Fajna, fajna jest graficzka, podoba mi się.
I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you.
No i jakiego mamy teraz questa? Chyba idziemy do niej, co nie? Czemu kubki tam mają? Kubki w tym?
Gotta do a deep clean before Rose starts walking around.
No zdecydowanie. Certain clauses. Okej, to są te notatki o tym toksycznym gazie tam w 2017, to na tym się opierała siódemka, jeżeli mnie pamięć nie myli. Ten Baker to był, on był tam w domu w siódemce. And his family exposed to the gas, okej. Ethan and his... To nasza postać ma na imię Ethan. No okej, no i tamten obszar zamknęli.
Everyone's forgotten about this already.
No już nikt o tym nie pamięta. Mówi Ethan. To co to już było? Ciekawe, czy w tej grze czas jest tak samo. Czy czas jest tak samo jak aktualnie, czyli czy 4 lata są po tym incydencie. Bo tego nie wiem w sumie, a to jest dosyć ciekawe. Jak myślicie? Ja nie wiem. Ciężko mi chodzi myszka. Najwyżej zmienimy profil myszki, żebym szybciej mógł nią poruszać, bo aktualnie mogę robić najdłuższy ruch, jaki mogę zrobić. To czekajcie, muszę telefon przesunąć. To będzie coś takiego. To jest najdłuższy ruch, jaki mogę zrobić. To jest takie... Ale jak wam nie przeszkadza, to nic nie będę robił. Dobra, tu byliśmy. Ona mi się nie podoba. Takie mam flashbacki z tej siódemki, że nie jest kolorowo.
Is she okay?
Sleeping like a baby.
That smells good. What's that?
Oh, hands off, mister. It's ciorbă de legume. It's a local recipe.
Wow, you've gone full native, haven't you?
Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying.
Sulking, nie wiem, co to znaczy. Okej, przekonuje nas, że nie musimy się obawiać.
It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know?
No nie wiem, no nie wiem. <laughs> Zorba de la Gum, no trochę tak to brzmi śmiesznie.
Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna be...
Seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana?
It happened so long ago. I don't understand why you are so...
Mia, get down! Mia! Mia, oh God.
Tak myślałem.
Chris? What the hell?
Sorry, Ethan.
No! What?
Ona gorsze rzeczy już przeżyła, więc...
Why?
Go move!
Aha, nas nie zabijają, tak?
All clear.
Rose?
Okej, fajnie.
What the hell are you doing with my daughter?
Package secured, sir. Take him away.
Package secured.
I said get your hands off her!
Ethan, no.
No dobra. Szybko nam żonę załatwili niestety.
Get him out of
Ale dlaczego? Nie wiem. Nie rozumiem. Na pewno dziecko chcieli przechwycić. Ale już myślałem, że ją opętało na początku. A tak mi się wydawało, że to strzały były, ale tak sobie pomyślałem, nie no, strzały. Ale jednak. Sen?
Hey, Doc.
Hello, Mr. Winters. I've got your daughter's results back, and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock?
No problem. We'll be there.
Okej, czyli wyniki naszego dziecka jakieś laboratoryjne przyszły.
That was the doc. She'll see us next week.
I w następnym tygodniu mieliśmy się spotkać. Tak tłumaczę dla osób, które być może...
Hey, now. Think positively, all right? We talked about this.
I know.
We hardly talk about anything else. I keep telling you, it's not Rose that I'm worried about.
Well, then what are you worried about? Look, she's gonna be fine. I just know it. What else matters?
We matter, Ethan! You matter! You just won't!
Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me?
Właśnie nie rozumiem trochę.
Come on, talk to me. Damn it. I have to take this.
A, za dużo roboty na siebie bierze chłopak, no tak to bywa. W sensie, dziwne jest to, że jakby narracja jej się dużo zmieniła, nie? To znaczy na początku to raczej ona nas przekonywała, że już wszystko jest okej, a w tej takiej retrospekcji, czy też śnie, bo nie wiem, co to było, jakby przekonywała nas, że coś jest nie tak, a my nie kumaliśmy, o co chodzi. I dlaczego budzę się, choć skoro mnie zabrali? Czy mnie nie zabrali?
Jesus.
Kto tu leży w ogóle? I dlaczego ja tak twardo?
What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose?
Oni wszyscy zginęli? Ci co to dziecko ten? Co nas napadli przed chwilą? Tak to wygląda, nie? Jakby zginęli wszyscy.
What the hell happened here?
Okej. Czyli ostatecznie nie dowiedzieliśmy się, czy wszystko z dzieckiem było okej. Bo mieliśmy dopiero się, z tego co rozumiem, mieliśmy się dopiero o tym dowiedzieć. Cele misji. Wyeliminować cel. <laughs> Recover body. Okej. Ochronić dziecko i Ethana. Zabrać dwóch świadków, tak? To chyba jest świadków, no nie wiem, albo pojmanych, obojętnie, to nie ma znaczenia. No na przyszłą dochodzenie, na przyszłe dochodzenie. Okej. I przyznano nam dwóch oficerów do asystowania. Coś takiego, że mieli nam asystować, ale wygląda na to, że... Okej, czyli na pewno chcieli faktycznie, w sumie chcieli zrobić to, co zrobili, <laughs> czyli kropnąć tą żonę i zabrać dziecko i... Ktoś się czołgał tak jakby? Czy będę mówił przekleństwa? No nie wiem. Nie wiem tego, chyba nie.
Okej, to ich nazwiska. Jest podobne słowo na świadków, ale to nie ma znaczenia, jakby nie. Mam latarkę w ogóle? A no mam jakąś latarkę. Czekajcie. Góra czy... Nie wiem, w którą stronę iść. Dobra, pójdźmy tędy. Mogę już sprintować? Dalej nie mogę sprintować. Dobra, to nie ma znaczenia. Mam strasznie ograniczone pole widzenia. Praktycznie widzę tylko to, co jest pode mną, dosłownie. I chyba taki jest zamysł. To znaczy mam iść po śladach. <laughs> Czuję się jak w Slenderze, tak szczerze. W pierwszych Slenderach tak to wyglądało. Ktoś przebiegł? Po tamtej stronie. Drut kolczasty. Czy my mieszkaliśmy w takim miejscu? O, byliśmy osłonięci drutem kolczastym i wszystko miało być ok. Ała. Dobra, chyba... To stand up, ok. Okej, przyszliśmy sobie stąd. Żebym się nie zgubił tylko, ale tu się ciężko zgubić. Jest względnie mamy wyznaczony jeden... Coś przed nami się dzieje niepokojącego. Mogę wziąć broń jakąś? Pióra? <laughs> Pióra chyba nie weźmiemy. <laughs> Czemu nie można wysłać dotacji PaySafeCard? No bo strona, która obsługuje mi dotację, nie obsługuje tej metody płatności na razie. Także za PaySafeCarda to co najwyżej wspierającym można zostać. Co to jest? Nie, to zwykły krzak jest. Zaraz się zgubię, nie? Jak nic. Kruk? Da się coś tu pogrzebać? Halo? Aż zgłodniałem, powiem wam szczerze. Bardzo dużo kruków. Oh shit. Mega dużo kruków. Co jest z tymi ptaszymi? Nie no, to nie wygląda... Okej, dobra, to jest... Czy ja nie wracam?
Nie podoba mi się to, <laughs> nie podoba mi się to. To i tak jakiś cud, że się w ogóle nie zgubiłem. Jakaś osoba, to już była jakaś osoba, jak nic. Widzieliście to? W sensie, nie wiem, czy widzieliście, ktoś przebiegł przede mną. Dobra, jakiś most? <laughs> Jak nic, to będzie nasza żona. A jednak żyją. No pytanie kto? Ja chciałbym za dnia spojrzeć sobie na te lokacje, nie? O, o, o! Nie? Okej, myślałem, że świeci się. No chyba nie. <laughs> Nie, nie. No nic. To chyba tu. Nic nie widzę. Totalnie, nie? Dajcie mi naboje. Siema. Znaczy nie mam jeszcze pistoletu, ale wierzę, że... Grzebienie i takie sznurki? Ale ja nie wiem, to jest nasza chata? Nie, no to nie wygląda... Znaczy w sensie to było blisko naszego domu? To bardzo niepokojące, jeżeli to coś było tak blisko naszego domu. Nie uważacie? Trochę creepy. Trochę creepy, nawet bardzo.
Filip. 3 złote.
Hej Filip, to mój pierwszy donate, życzę miłego dnia, pozdrowisz? Dzięki Filip za 3 złote. Pozdrawiam cię oczywiście ciepło. Dziękuję za dotację. Dobra, wiecie co? Czekajcie. Chcę sprawdzić. Może być tak, czy za ciemno mnie będzie, czy za słabo mnie będzie widać? Bo strasznie ciepła jest ta lampa, wiecie? Jak ja mam dzisiaj siedzieć, a ja się pocę, bo gram w horror, więc jakby podwójnie jest to dla mnie nieprzyjemne. Czy może tak być, czy nie? W sensie, bo jak nie, no to wrócę z tamtą lampą, nie? Ale nie chcę też, wiecie, was rozpraszać swoim takim, jakieś piwko, ale nie zna. W ogóle śmieszne jest to, że niektórzy producenci, nie? Płacą grom za umieszczanie na przykład ich...
To w szafie słyszałem? Jak nic w szafie to słyszałem. W sensie, pamiętam, była jakaś taka gra, że były wszędzie samochody jednej marki tylko. Że tam chyba... Nie, no już nie pamiętam, jaka to była marka, ale było... Mam takie krzesło. Strasznie lipne. I ktoś się tu niemiłosiernie tłucze. Są jakieś jaja, co nie? <laughs> To są jakieś żarty, prawda? Prawda, że to są żarty. Powiedzcie, że to są żarty. Mam tam wchodzić? <laughs> Dobra, czekajcie, muszę się już rozciągnąć. Dopiero zaczęliśmy. Dobra. O! Weź piwko tam? Jakby się dało, to bym wziął. Podniósłbym i rzucał. Ja bardzo w Amnezji to lubiłem, że można było podnieść tak, to już bym tam z krzesłem leciał. Zgaś światło, będzie klimat. Tak, jak zupełnie zgaszę światło, to mnie w ogóle nie będziesz widział. Dobra. Zrobiło się jaśniej <laughs> z jakiegoś powodu. Halo, przyszedłem na obiadek. Banan. Ale kubek chyba w miarę czysty, nie? No tak powiem wam, czystszy jest niż mój ten kubek. Ale talerz to tragedia, czegoś takiego w pokoju nie mógłbym trzymać. W sensie owoców Ale wszystko tu zwiędło. <laughs> Ale taktycznie się poruszam. Dobra, co to jest? Adjust position. Okej, czyli... Aha, jak przytrzymam środkowy, to mogę robić coś takiego. Zoom in, zoom out, rotate. Dobra, ale czekajcie, bo teraz muszę ogarnąć szczerze, bo nie wiem, jak to obrócić tak jakby. Nie da się tego odwrócić tak w sumie. Nie, da się, musiałbym. Boisz się? Ja też. Nie martw się. Akurat powiem ci, że Wyłaź stąd! Co za symbol. W kwestii horrorów mam wrażenie, że wiek prawie że nie ma znaczenia. Albo jesteś twardy, albo się cykasz. Ja mam 20 parę lat i tak się boję, że nawet nie masz pojęcia. No moment.
Filip, grałeś kiedyś w tą grę i czy jest szansa na BTD Battles? Opis tego live'a. Jak sobie tam przeczytasz, to ja tam napisałem, że nie będzie dzisiaj nic innego niż Resident Evil Village. Otwieramy? No chyba otwieramy. Puk, puk. Szczur? To nie jest tylko szczur. Ja wam mówię, odwrócę się teraz i będzie przypał. Także moonwalkiem napada. Szybko do lodówki wchodź. Do lodówki, trzęsienie ziemi. Nie ma tu lodówki. Co jest za symbol? A i chyba w trzęsienie ziemi się nie wchodzi do lodówki, tak swoją drogą. Shit! Widziałem coś, widziałem. Ale tu przeszło. Oj, niedobrze, nie jest kolorowo, powiem wam, nie jest kolorowo. Halo? Nie, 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 nie idź tam. Nie, miałeś tam nie iść. Dlaczego robisz to? Ja chciałem się cofnąć.
What did all this?
Nara. Dobrze, to mi się podoba, ale co, całą noc tam przesiedzieliśmy? Dobra, ale jest stabilna sytuacja, bym powiedział. Climb over. Aha, po prostu W. <laughs> A to ja tym W to ciągle mogę przechodzić, bo ja cały czas idę na takiej zasadzie, o, w ten sposób. <laughs> Że W, no to bez problemu każdą przeszkodę tak przejdę. O, możemy sprintować. Ale tu już nie widać, żeby ktoś szedł, nie? Tu już nie widać.
Where the hell am I?
Okej, czyli to nie jest tak, że w naszej chacie jest w ogóle cała wioska. Jak trochę z Outlastem się Hogwart. Ja cię kręcę.